Córka chciała dokonać aborcji. Matka chciała jej w tym pomóc, ale rozmawiały o tym przez Messengera. Więc Facebook przekazał ich rozmowy policji i teraz matka z córką pewnie zostaną skazane, ponieważ aborcja w tym konkretnym przypadku jest od niedawna w Nebrasce, gdzie obie panie mieszkają, prawnie zakazana. Abstrahując od tego, jakie macie zdanie na temat aborcji, nie rozmawiajcie przez Messengera na temat rzeczy, co do których nie chcecie, żeby ktoś się dowiedział, ponieważ Facebook, jeżeli to będą rzeczy, o które organa ścigania poproszą, przekaże te dane bez mrugnięcia okiem, mając w dupie waszą prywatność. Facebook skopiował też Twittera i tak powstało Threads. Aplikacja, która zdobywa na całym świecie popularność większą i w szybszym tempie niż ChatGPT. A ChatGPT był najszybciej rosnącą aplikacją w historii, jeżeli chodzi o popularność. Teraz taką aplikacją jest Threads, które zbiera od Was wszystkie możliwe dane, dlatego Unia Europejska stwierdziła, że nie ma takiego zbierania danych i podróba Twittera z tego powodu nie jest dostępna na naszym rynku. No ale to sobie można przecież obejść i tak zainstalować i tak korzystać. No i tak i nie, ponieważ Meta, czyli Facebook, ogłosiła oficjalnie w tym tygodniu, że z premedytacją blokuje wszystkich użytkowników z krajów Unii Europejskiej próbujących korzystać z Threads przy pomocy VPN-ów. Amerykanie teraz się martwią, że nie będą mogli korzystać z Threads, kiedy wyjadą do Europy na wakacje. To są prawdziwe ludzkie tragedie. Tragedię ludzką przeżywa też Elon Musk, który, jak pamiętacie, pewnie za 44 miliardy nie swoich dolarów zakupił Twittera, który jest obecnie wart worek ziemniaków. No i arabscy szejkowie, którzy to wszystko sponsorowali, zaczynają się trochę niepokoić. A wszyscy opuszczają tego Twittera. Chociaż nie, to nieprawda. Nie wszyscy. Jest jedna grupa, która jest niezwykle lojalna i zapowiada, że nie opuści Twittera, nie opuści Elona Muska. Tą grupą są talibowie, którzy uważają, że to skandal, że Meta nie dopuszcza na swojej platformie grup terrorystycznych. Na szczęście Twitter dopuszcza i to jest prawdziwa wolność słowa, więc oni tam zostają. Nie, żeby nie mieli wyboru. Elonowi Muskowi to jednak nie wystarcza, nadal jest wściekły na Marka Zuckerberga, który ukradł mu Twittera. Na początku panowie mieli walczyć w klatce, ale mama Elona nie pozwoliła synkowi na takie bicie. Więc teraz zamiast pojedynku w klatce jest pojedynek na obelgi z podstawówki rodem. Elon ostatnio na Twitterze napisał: gdyby to był amerykański film z polskim lektorem, to pewnie usłyszelibyście tłumaczenie Mark to smark. Ale to nie jest amerykański film z polskim lektorem, chodzi o penisa. I Elon chyba ze swojego jest bardzo zadowolony, ponieważ pod tym wpisem zaproponował Zuckerbergowi pojedynek na mierzenie penisów. Dosłownie. Także w świecie technologii, jak widzicie, wszystko po staremu i w porządku, a jeżeli komuś nie znudziła się jeszcze sztuczna inteligencja, czyli AI, to Bard, czyli google'owy odpowiednik czata GPT, wchodzi do Polski i będzie można go używać już normalnie, bez VPN-a. A kiedy na kanał wreszcie wejdzie wielki test odkurzaczy pionowych? No, moi drodzy, ja tych odkurzaczy trochę nazbierałem. Testowane przez nas odkurzacze w idealnym porządku alfabetycznym, można by powiedzieć nawet.
Widzicie tutaj swój ulubiony? Mam nadzieję, że tak. I na wyniki moich testów będziecie musieli poczekać do sierpnia. Czy warto? Nie wiem, to wy mi powiedzcie, czy warto było szaleć tak przez cały weekend. Ale będzie dobrze. Na pewno lepiej niż w San Francisco, gdzie mieszkańcy walczą z autonomicznymi taksówkami. O tym macie w tym krótkim szorcie, jeżeli macie ochotę. Mam też nadzieję, że macie przed sobą kilka potencjalnie znośnych dni. A konkretniej znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.